Witam wszystkich pięknie. Bardzo nas cieszy wasz widok. Haneczka was witała przy wejściu, nasza dzisiejsza bohaterka, bo to dla niej tu jesteśmy. Bardzo się cieszę, że tak licznie wszyscy do nas dotarli na drugi bieg charytatywny, Rożnowski Bieg Charytatywny, tą razem dla małej Hani. Wszystkie zebrane dzisiaj fundusze będą przeznaczone na le- leczenie i rehabilitację dla malutkiej. Zapraszamy. Trasa tysiąc osiemset metrów, można biec, można iść spacerkiem. Nagrody na koniec, cegiełki do nabycia, tam grill, ciasta, różne łakocie. Zapraszamy, cieszę się, że jest.
Udało nam się zorganizować super imprezę. Jak widać, wszyscy zadowoleni, my też, a najważniejsze, że działamy wszyscy dla Hani. Dzięki.
Apel.
Witam Was serdecznie i zapraszam do rozgrzewki. Gdzie jest nasza Hania? Jest Hania. Hej Hania, piąteczka dla Ciebie. I już powolutku zaczynamy utworem dla Hani.
Wszyscy powtarzamy to za Kasią.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, groźny cień. Ach to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz. Jeśli taki mur nie da się przeskoczyć, jeśli taki mur obejść nie da się, no to góry, do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzucać zaraz. Góry do góry, może, nie może się doczekać na wielkie snu. Piękny świat przemierzasz pomalutku. Nagle stop, znowu mur i ten cień. Ach to żal, to wielka góra smutku. Ale ty oczy łzy mocno wierz. Jeśli taki gór nie da się przeskoczyć, jeśli taki gór obejść nie da się, no to góry do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzucaj zaraz. Góry do góry, Może, nie może się doczekać, nie może się doczekać. No do góry, do góry, dziecięca wiara. Może, nie może porzucać zaraz. Góry, do góry, może, nie może się doczekać na wielkie chmury.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.